Stos dokumentów z danymi osobowymi i nazwisko jednej osoby.
Ktoś zrobił sobie ewidentnie punkt second handu w lesie na granicy dwóch województw, dwóch gmin, gdzie znaleziono właśnie między innymi pamiątki z chrztu tej osoby, świadectwa, a także rachunki za prąd.
Śmieci były podrzucane dokładnie tu, na pograniczu województw łódzkiego i wielkopolskiego. Teren należy do Kuźnicy Skakawskiej w gminie Wieruszów i mimo pozostawionych tropów sprawcę trudno namierzyć.
Jak ustalono, właścicielem pozostawionych dokumentów jest siedemdziesięciopięcioletni mieszkaniec powiatu wieruszowskiego. W rozmowie z tym mężczyzną ustalono, że mieszkanie sprzedał około dwa lata temu. Rzeczy pochodzą z jego mieszkania, jednakże on tego nie dokonał.
O podrzuconych śmieciach huczy w całej gminie.
Skoro są odpady komunalne w mieście, to powinno się to robić do porządku, a no, takie osoby zachowują się bardzo nieładnie, niekulturalnie.
Przecież pogłaskać za takie coś nie można.
A kto nabrudzi, nie powinien się czuć bezkarnie. Po śmieciach do sprawców da się dotrzeć.
Pierwszą taką sytuacją była liczba, no, niezliczona ilości butelek, gdzie porzucił mieszkaniec je wraz z paragonem. Ustaliliśmy to razem z policją po monitoringu w jednym z supermarketów.
A jak będzie w przypadku tych śmieci, to się okaże. Policja planuje pobrać odciski palców od właścicieli dokumentów i lokatorów mieszkania. Sprawcy grozi do pięciu tysięcy złotych mandatu.